Mieli jedną mowę. Nauczanie domowe, 17 lutego. Księga Rodzaju, rozdział 11, wersety od 1 do 9. Mieszkańcy całej ziemi mieli jedną mowę, czyli jednakowe słowa. A gdy wędrowali ze wschodu, napotkali równinę w kraju Szinear i tam zamieszkali. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba. I w ten sposób zdobędziemy sobie imię, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. A Pan zstąpił z nieba, aby zobaczyć to miasto i wieżę, które budowali ludzie. I rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi i tak nie dokończyli budowy tego miasta. Dlatego to nazwano je Babel, tam bowiem Pan pomieszał mowę mieszkańców całej ziemi. Stamtąd też Pan rozproszył ich po całej powierzchni ziemi. Babel to najprawdopodobniej opis kultycznej budowli wieży sakralnej zwanej ziguratem. Mierzyła około 21 metrów wysokości. Była to perełka, powiedzielibyśmy dzisiaj, architektury sumeryjskiej. To, na co warto zwrócić uwagę, to precyzja, z jaką ten fragment mówi o materiale. Mowa tutaj o cegle, która jest wypalana, i o smole, która została użyta do tej budowli, jako charakterystycznych elementów budulca. I rzeczywiście ziguraty tak były zbudowane z tego właśnie materiału, którego używali jej budowniczy. To jednak, co istotą jest tego opowiadania, to jednoczący ludzi zły cel. Wykoślawiana intencja jedności, pycha i chęć dominacji. Przebija tam zwrócenie się przeciwko Bogu i realizacja swoich własnych planów. I reakcja Boga jest taka, że On nie pozwala na to, żeby ten zły cel został osiągnięty. Myślę, że to jest Opowiadanie dydaktyczne, które jest obrazem dużego projektu politycznego, w którym nie bierze się pod uwagę Boga, w którym cele są powykoślawiane i pozorna jedność, która jest osiągnięta przez jakiegoś dyktatora, który wprowadza pewne rzeczy, chce zaprowadzić swój własny porządek i nie liczy się z zasadami, z Bożymi prawami, jest w opozycji do Boga. I wiemy, że takie duże polityczne projekty jak nazizm, jak komunizm upadły. Zniszczały tak jak te ziguraty, jak te wieże na Bliskim Wschodzie. Ale też możemy popatrzeć na to opowiadanie w pozytywnym wymiarze. Wszystko jest możliwe dla tych, którzy tworzą wspólnotę. Tam zawarta jest ta myśl, że ludzie mają niesamowity potencjał, jeżeli zjednoczą siły, jeżeli mamy jeden język, jeżeli tworzymy jeden lud, jeżeli tworzymy jedno zgromadzenie, które jest świadome siebie, ale właśnie w tym pozytywnym znaczeniu. Kiedy dbamy o wspólny język, kiedy wyznaczymy sobie jeden cel, kiedy jednoczymy nasze wysiłki, wspólnota żyje, zaczyna się wydarzać coś pięknego i wszystko dla nas jest możliwe jako wspólnoty. Stąd ten pozytywny wymiar, który powinniśmy wydobyć i za którym powinniśmy pójść. Zadanie dla Ciebie na dziś. Do jakiego wielkiego projektu należysz? Z kim i gdzie budujesz wspólnotę? I też bardzo precyzyjnie, jak dbasz o porozumienie i zrozumienie wewnątrz wspólnoty, czy to rodzinnej, czy to parafialnej, czy to tej, w której ty wykonujesz właśnie ten projekt i realizujesz go. W tym budowaniu jedności i zrozumienia we wspólnocie niech błogosławi ten, który jest jej dawcą. Ojciec, Syn i Duch Święty.